Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki, a ja Wam polecam moje obrazy na papierze wielkości A cztery, czyli dwadzieścia jeden centymetrów na dwadzieścia dziewięć i pół centymetra. I tu jest obraz Król Lew Finezyjny. Król Lew Finezyjny obraz. Tutaj jest obraz Fantazje malarskie. Fantazje malarskie. Tu jest obraz Fantazje wspaniałe. I tutaj jest obraz Król Lew Kapitalny. Król Lew Kapitalny. Tu jest obraz Król Lew Fantastyczny. Tutaj jest obraz Fantazje super piękne. Fantazje super piękne obraz. Następnie obraz Fantazje z kółkami. Fantazje z kółkami. Następnie obraz, e, tu jeszcze jest niepodpisany obraz, to będą po prostu e, paleta. Obraz paleta Gracjana. Następnie obraz Król Lew Elegancki. Król Lew Elegancki. E, następnie obraz Paleta malarska Gracjana. I obraz Fantazje jak ze snu. Fantazje jak ze snu. Następnie obraz Fantazje kolorowe. Fantazje kolorowe. Następnie jeszcze obraz Król Lew z fantazji. Król Lew z fantazji.
I już ostatni obraz, paleta malarska. Paleta malarska. Wszystkie te obrazy są właśnie wielkości, yy, wielkości papieru A cztery, czyli dwadzieścia jeden centymetrów na dwadzieścia dziewięć i pół centymetra. Także polecam te obrazy. Jak ktoś zainteresowany, to proszę o kontakt na mój mail grac małpa w p kropka p l. Pozdrawiam i cześć.